Triggo już w produkcji. Polski pojazd z AMZ Kutno potrafi zmniejszyć się o połowę. Triggo już w produkcji w zakładach AMZ Kutno. Pojazd polskiej konstrukcji ma 4 koła i 2 oblicza. Potrafi przemykać w korku i parkować niczym motocykl na 1/5 miejsca wyznaczonego dla samochodu. Trwają też prace nad uzyskaniem homologacji. Triggo to dwuosobowy, czterokołowy pojazd elektryczny. Jego pomysłodawcą jest motocyklista i przedsiębiorca Rafał Budweil. I założona przez niego spółka właśnie ogłosiła start produkcji w zakładach AMZ Kutno. Rozpoczęliśmy produkcję pilotażowej serii prototypów Triggo. To kolejny krok milowy w rozwoju projektu, dzięki któremu w ciągu kilku kwartałów będziemy dysponować flotą kilkudziesięciu pojazdów, które zostaną rozdystrybuowane potencjalnym partnerom biznesowym rozlokowanym w Polsce, Europie i Azji, powiedział Rafał Budweil, prezes zarządu Triggo S.A. AMZ Kutno wniesie do projektu swoje know-how i wieloletnie doświadczenie w produkcji pojazdów małoseryjnych, dbając o odpowiednią i wysoką jakość prototypów. Na przełomie 2021 i 2022 roku mamy ambicje ukończyć realizację serii pilotażowej. Jednocześnie toczymy zaawansowane rozmowy biznesowe i analizujemy różne warianty w zakresie wytwarzania Triggo w skali masowej, wyjaśnił.